Witam, z tej strony Mazda trzysta osiemdziesiąt. Dzisiaj ee, jesteśmy w dzbanie, bo jesteśmy dzbanem, znaczy co? Dobra, wracając. Jesteśmy na grze Uraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. A, właśnie, a mój awatar nie przypomina awatar z lat dziewięćdziesiątych. Dobra, czekajcie. A więc jesteśmy z powrotem z awatarem przypominającym awatar z lat dziewięćdziesiątych. Idziemy sobie, jesteśmy w Urazie. Śmieszna nazwa dosyć miejscowości, bo Uraz, jak no wiecie, Uraz kolano przykładowo. Tutaj jest jakiś kup auto, ciekawe. O, to przydałoby się trochę naprawić. Jakby co, gra jest Felipe jeden dwa trzy, to jest taki jeden z moich co-ownerów P M D, gdyby ktoś wiedział. Tak, kup auto. O! Tylko... O, dobra. Hmm, ciekawe, ale tutaj... Tarpan, Trabant, Audi, Skoda, Nysa, Fiat, Polonza Plus. Czy to mi się teraz... O! Ale ładny! O, nawet maska otwierana. Tylko trochę niewidzialna. Tutaj kurde silnik jeden T D I, kurde. Jeszcze coś można otwierać? Nie, nie można. No to wsiadamy. Środeczek te... ładny. Kierownica trochę popsuta. Da, wsiadamy, jedziemy. Jesteśmy teraz pewnie w Urazie. No bo gdzie niby indziej. Tutaj bardzo ładne bloczki, tylko ja bym dał szyby, a nie takie puste. Tutaj moje tabliczki i ja. Moje tabliczki Uraz. Tutaj rzeczka sobie płynie, też mega, giga mega. Tutaj jaka... Dojechaliśmy nigdzie. Zawracamy sobie. Tutaj też rejestracja trochę. Dobra. Jesteśmy w Urazie znowu. Uraz. Tutaj rzeczka, bardzo ładnie zrobione. Zrobiony ten mostek. Tu jakieś kurde, nie wiem co to jest. Stacja benzynowa. Um, jest zbyt ciasna. No trochę ciasna, ale ładnie jest zrobiona. C P N. Pierwszy raz w życiu takie coś słyszę. Jesteśmy tutaj, stacja. Jest tutaj coś? Nie, nic nie ma na półkach. O, możemy sobie zatankować. <laughs> Teraz zatankujemy sobie benzynę. O, to jest fajne zrobione. Hmm, ciekawe.
Tutaj jakieś pajace dołączyły na serwer. Tak, wracamy. Jakoś tutaj wielki kościół, nie wiem co to jest. Mm, zupełnie nie wiem. Przystanek. Blok. Fajny. Mm, fajnie zrobili tą klatkę, tylko ciekawe czy dobra skala. A skalę trochę zepsuli. Ale nie będę się czepiać, bo gra jest mega. O! Kto to jest tam? E, mm. A dobra, tutaj po schodach trzeba wejść. Stary pijany po robocie. Babcia. Nie, bacia jakaś. Nie znam. Ziemnioki jakieś tutaj. Tutaj nic. Fajne są takie easter eggi. Fajne są też te domki takie na stylu lat dziewięćdziesiątych. Tylko coś tak myślę, że za mocny jest ten róż. Trochę fiolet. Sklep spożywczo-przemysłowy Kasia. E, w Krzynowodzu też jest Kasia. Hmm. Mois. Fajny. Fajny sklepik. Tylko skala też trochę. Daj, jedziemy teraz. U, to jest taki fajny domek klasyczny dla mnie. Jakiś chłop tutaj sobie jeździ. Tam nic nie ma, więc jedziemy sobie tutaj. Port w Urazie. Hm, miejsce inwalidzkie. Jesteśmy w porcie w Urazie. Portowy grill bar. Fajne. Byłem tutaj na Sylwestrze, pamiętam. Tutaj w tym barze. Że nie w realu, tylko tutaj w grze. I był mniej dopracowany niż teraz. Ciekawe, czy można pływać. Niestety nie można łódkami. Co jest? Coś siedemnaście wiadomości na czacie. Rozgadani są. Polska flaga i jakaś robitwa jeszcze. To chyba jest cała mapa. Tak coś czuję.
Albo i nie. Chyba nie cała. Tutaj coś jeszcze jest. No to sobie jedziemy. O! Jakiś domek tutaj. Nic tu nie ma. Fajny taki. Ciekawe, co to jest. Może jakaś baza strzelnicza? Mostek. Och, tutaj trochę boli. Lubnów. Nie ma już urazu, tylko Lubnów. O, ale mocny zjazd. I tutaj co to jest? Też jakiś bloczek. Domek. A więc to chyba było tyle z tej mapy. Widzi, oceniam ją mm, dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć, ponieważ też wszystko fajne, tylko skala trochę. Skala domów. Ale tak to gra jest zawalista. A więc to było tyle odcinek. Widzimy się w następnym i do widzenia.